Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z miksem za 70, ile? 4 zł? Chyba tak, 20, 30, 40, 50, 60, 74 zł. Dokładnie, mega linie, płynne złoto, ekstra linie, gorączka złota, super linie. Jadę do Vegas, kierunek kasa, super 13 i super 7. Nie nadrapywałam tych linii, także pewnie trochę pognijecie ze mną. Kto chce, pognije, kto nie chce, sayonara. Ale zanim zdrapeczki, chciałabym Wam się pochwalić, można rzec, niespodzianką wielkanocną od naszej kochanej Martinki. Pozwoliłam sobie, kochana, już wyjąć, bo koperta wyglądała jak psu z gardła wyciągnięta, ale to nie o kopertkę chodzi. Martinka zawsze o mnie pamięta, urodziny, święta. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Was serdecznie zapraszam na kanał Martiny Mari Mari. Martinka drapie zdrapki często, dobra, może nie często, ale bardzo w nieodległych czasach wpadają <laughs> fajne Martinki wygrane. Wiecie, nagrywam z rana, ciężko mi się wysłowić. W porównaniu do mnie, no to często Martince <laughs> fajne wygrane wpadają. Koniecznie zaglądajcie na kanał Martinki, zobaczcie, co tam fajnego wydrapuje. Są zdrapki, są losy. I co ja tu mam? Taką czekoladkę kurczaczka. Tu jest mały też żółty kurczaczek. Proszę bardzo, wesołych świąt wielkanocnych. Jest to taki super króliczek. Życzy Martina z kanału Mari Mari. Ja tu sobie tego króliczka otworzę, co w końcu to mój, już mój. Zobaczcie, jaki świetny, <laughs> zarąbisty króliczek. I mam dwie zdrapeczki I Love Neon Cash z numerem 4 i białe złoto numer 31. Czy coś tu, kochana, będzie, czy nie, to się nie przejmuj. Sobie zaczniemy właśnie od tych zdrapeczek od Martiny i zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Dla mnie to sama przyjemność podrapania, czy by coś tu było, czy nie. Słodkości dostanie małżonek, a ja drapię, szukam wygrywających liczb pliku i jest 22, 25, 32 i 23. Jest boczek nad pomiędzy 24, 30, 33, 26 i 12. Jakie są zdrapki, to każdy dobrze wie. 8, 27, 21, 1 i 14. Kontrolne M, L.
Także nie ma nic, ale tym się nie przejmujemy. Białe złoto i szukamy wygrywających liczb, szukamy też sztabki. Jest 40, 25, 18 i 29. A ja tu mam 32, 21, 16, 39, 19, 23, 31, 58, 55 i 53. Tutaj też nic nie ma, ale dla mnie była sama przyjemność podrapania. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za pamięć. Jak zawsze zresztą słodkości. Zaraz tu polecam do mojego uszatka. <laughs> I świetny zajączek, breloczek. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. I jeszcze raz Was zapraszam na kanał Martinki. Teraz bierzemy się za moje zdrapki. Zobaczymy, co ja tu wyciągnęłam. Losowo brałam Super 7 numer 97 i szukam po prostu siódemki czarnej bądź zielonej. Nie ma żadnej, także nie ma nic. Super 13 z numerem 82. No i szukam oczywiście tytułowej trzynastki. Ale jak widzicie, takowej nie ma. No i nie ma, no niestety. Te akurat dwie małe to pani mi podała, także jest na kogo zwalić. Kierunek kasa z numerem 48. Szukam liczb i klipsu. 22, 25, 24 i 19. No jestem ciekawa, czy coś tu dzisiaj będzie. Mam 13, 7, 11, 21 i 27, 17, 3, 2, 26 i 23. Kolejny pustak. Jadę do Vegas z numerem 9, no i szukam dolarów. Tak, dolar. Czarny bądź zielony. Ananas, karo, róża, dzwon, cytryna, słońce, palma, biedrona, biedrona, melon. Wszystko, tylko nie to, co trzeba. Dzwon, gwiazda, słońce, dzwon, garnek, ananas, trefl, garnek, garnek i słońce. Nie, no, świetnie. Super linie z numerem 50. Ostatnie z paczki. Ładne wizualnie, ale to nie o to chodzi, prawda? Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy też nie. Po dwa symbole, czapa i serce. Czapy nie widzę. Kwiat i kości.
Okej. Bryle i cytryna. Arbuz i słoń. No coś ubogo te symbole. Moneta i parasol. Okej. Łódź i gwiazda. Dobra. Leżak i piłka. Tęcza i słońce. Biedrona i balony. Podkowa i dzwon. Cichobiegi i motyl. No i co? I jajco. Pusta. No, idziemy na rekord. Gorączka złota numer 3. Szukam monety, szukam garnka. Pozdrawiam Mateusza, Mati drapie, bo to jego numerek. No i zobaczymy. Gwiazda, rubin, kufer, pierścionek, korona, tulipan, słońce, biedronka, perfumy, prezent, bransoletka, narty, kłódka, róża, wiśnie, trofeum, muszka, podkowa, zegar i auto. Nie no, po prostu pięknie, pięknie. Ekstra linie, numerek 17. Nie ma co przeciągać, parasol i leżak. No jak na razie jest las wygranych. Parasol i leżak. Po prostu żal.pl. Parasol i leżak. Czy podadzą, czy wybiorę, czy po numerach wielkie G. Klucz i lody. No ale tak to jest lotto. Okej. Dobra, kolejne dwa. Czapa i korona. Czapa i korona. No albo nie ma, albo nie widzę. Balony i cichobiegi. Balony i cichobiegi. Dobra, chyba tyle. Gwiazda i wiatrak. Gwiazda i wiatrak.
Okej. Kości i ptak. Jest ptak, kości i ptak. Chyba tyle. Na bogato. Rower i diament. Rower i diamencior. Rower i diament. Dobra. Sakwa i piłka. Sakwa, sakwa i sakwa. Serce i motyl. Jest serducho, no coś czuję, że nic z tego nie będzie. Łódź i słońce. Łódź i słońce. Biedronka i księżyc. Kwiatek i słoń. Kwiatek i słoń. No i ostatnie dwa. Dzwon i krab. Dzwon i krab. No i co? Znowu pustak. Nie, no dzisiaj widzę system rozwalony. Ludzie. Ludzie, przedostatnia zdrapka, płynne złoto, numer 10. Szukam liczb, worka, sztabki. No, pięknie. 23, 37, 38, 24, matko, 12. No warstwa kulawa, no ale co zrobić? Dobra, szukam. Trochę, ok. 28, 8, 39, piękny boczek, 36 kolejny, 1, 35, 33, 31, 7, 18, 22, 15, 19, 41, 27, 13, 29, 21, 11 i 14. Kolejny pustak. Nie ma nic. O, makabra. Makabra. Ostatnia zdrapka. Mega linie z numerem 1. Jak tu nic nie będzie, no to pies pogrzebany. <laughs> Kości i tęcza. No ale i tak może być, nie? Kości i tęcza. Dobra, trzymajcie kciuki. Choć to pewnie na niewiele się zda. Diament i prezent. Tu Lotto rozdaje karty. Diament i prezent. Diament i prezent. Okej. Arbuz i foto. Arbuz i foto. Dobra. Popcorn i ananas. Popcorn i ananas. Dobra, chyba tyle. Kokos i cichobiegi. Nie wiem, czy widziałam coś takiego. Cichobiegi są, ale kokosa nie widzę. Winogrono i pióro. Winogrono i pióro. Słabo, słabo. Słońce i wiśnie. Słońce, słońce. Dobra. Auto i podkowa. Czy takie coś tu było? Nie kojarzę. I nie ma. Widzicie, co za nędza? Zegar i liść. Zegar i liść. Okej. Szminka i pierścionek. Szminka i pierścionek. Okej. Coraz bliżej końca. Sakwa i moneta. I wielkie G. Sakwa i moneta. Motyl i bidronka.
Przedostatni dzwon i lody. Dzwon i lody. No i co? Guzik. Naszyjnik i żółw. Pięknie. Pięknie. Nie ma nic. I w bonusie portfel. Cudowny, cudowny odcinek. Piękny. Nie ma co podsumowywać, jedynie niespodzianka od Martinki. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za pamięć. Co zrobić? Takie życie. Nic nie zrobię. Trochę ten odcinek już trwa, także żegnam się z Wami. Was jeszcze raz zapraszam do Martinki na kanał. Buziaki ślę, do usłyszenia. Dzięki, cześć.